Dzisiaj przypominamy, że 80 lat temu, 17 marca 1945 roku, wojska Armii Czerwonej weszły do jednej z dwóch części Stalagu 344 Lamsdorf, obozu, właściwie kompleksu obozowego, który w latach II wojny światowej należał do jednych z największych w Europie. Kompleksu, przez który wtedy przeszło około 300 tysięcy żołnierzy koalicji antyhitlerowskiej, ludzi prawie z całego świata. To miejsce dla wielu było miejscem bardzo trudnych przeżyć, a dla ponad 40 tysięcy stało się cmentarzem, miejscem wiecznego spoczynku i właśnie w takim miejscu dzisiaj jesteśmy przed pomnikiem martyrologii jeńców wojennych.
Przyjechaliśmy na obchody 80-lecie pobytu tu naszych chłopców, powstańców. No, dla mnie jest bardzo ważne, bo tu leżą moi koledzy. Ja też mogłam tu być, jakbym poszła z powstańcami, wyszła do obozu, prawda? Ja poszłam z cywilami, więc dlatego żyję. Może też zagrożone było moje życie było, bo łapanki bez przerwy. Już po powstaniu, już jak Niemcy zajęli Polskę, to jeszcze łapanki były. Z mieszkań wyciągali ludzi, bo wiedzieli, że uciekali z pociągu, więc też mogłam trafić do obozu, no ale jakoś dzięki Bogu wszystko się stało dobrze. Bardzo trudne czasy, bardzo ciężkie dla Polaków, ale boję się, żeby się nie powtórzyło to samo. Nigdy w życiu tego nikomu nie życzę, co przeszliśmy. I chciałabym, żeby Polska była wolna i żeby ludzie mogli żyć spokojnie, bez stresu. Potem to jest choroba wojenna. Ci ludzie nie są zdrowi. Każdy z nas ma jakiś uraz, prawda, wewnątrz, po tych tragicznych czasach, które przeszliśmy. Ale wszyscy walczyliśmy o wolność.
Nazywam się Mira Pestalić. Mieszkam w Opolu od 32 lat. Jestem, bo wędrowałam na początku wojny bałkańskiej. I tak zostałam do dnia dzisiejszego. W tym muzeum mój tato przebywał Jako jeniec wojenny, a ja trafiłam przez przypadek i se o tym dowiedziałam pół wieku po tym czasie i od tego momentu to miejsce jest dla mnie szczegółowe. Jest to miejsce, którego ja takie poczucie mam, że ja nie umiem tego opisać. To, co ja odczuwam, z czym i co przeżywam tak w środku, to ja nie mam takich słów, nie umiem tego opisać. Po prostu poczucie, że jak gdyby jakieś wichry, jakieś wiatry gdzieś tam z daleka, z przeszłości, pewne grozy wojny i tego, co się tutaj odbywało, takie poczucie w tym sensie. Ale nie jestem poetą, żebym to sformułowała i nie potrafię tego. <laughs> Ja osobiście mam takie zamiłowanie, hobby, takie historia mnie interesuje i znam historię, <laughs> powiem, różnych krajów, niemiecką też bardzo dobrze znam i nieważne, ale znając historię, człowiek ma wizję, na czym się buduje przyszłość. Więc mówią, tak się mówi, nie? Bez przeszłości nie ma przyszłości. Jest bardzo ważne. I ja się tak cieszę, że ci tam to ci <laughs> młodzi uczniowie tak to słuchali.